Cześć, tu Patryk, Auto Centrum Sanders. Słuchajcie, trochę z roboty, także wyglądam, wiadomo jak wyglądam, jak w pracy, ale zaczynamy. To, na co długo czekałem, znaczy długo biłem się z myślami, może tak. I oto jest. Oto jest to cudo. Rozpakowujemy. Kurde, wiecie co? Bardzo długo się biłem z myślami. Wiecie dlaczego? Bo krajem wysyłki tego sprzętu jest Bułgaria. Sexy Knos. Knop, sexy knop, przepraszam. Krajem wysyłki jest Bułgaria, a co za tym idzie? No pewnie wiecie, wszystkie walizki, które znikają, auta, które znikają i za pomocą walizek to wszystko jakby no, zaczyna się w Bułgarii. <laughs> Bułgarzy są bardzo dobrymi elektronikami, jeżeli chodzi o, nikomu nie ujmując, nie dodając, ale tak naprawdę to bardzo mądrzy ludzie, bardzo dobrzy elektronicy. O to trzeba im przyznać. I słuchajcie, no mam to, nie? Mam to. Jest to płacone w euro. Wychodziło to, jakaś promocja teraz jest na tej stronie u nich. Jeżeli będziecie chcieli stronę, to wiecie co, dam wam w opisie link, bo ja tak naprawdę nawet nie pamiętam nazwy tej strony. Także mam nadzieję, że wszystko będzie działało i będzie to wiecznie służyć. Zaraz rozpakowujemy i pokażę wam dalej. Słuchajcie, no jeżeli chodzi o pudełko, no to jest naprawdę takie kurde, no bym powiedział luksury. W dotyku nawet jest coś fajnego. No i co, no otwieramy, nie? Otwieramy. Dużo tutaj nie ma, no bo to nie jest wersja z czteroma przyciskami, czy też z dwoma, tylko po prostu jest Commander. Nic nadzwyczajnego, malutkie, delikatne i lekkie. No i ten cały panel. Panel wykonany, wam powiem, fajnie. Wygląda jak oryginalny plastik. No i będziemy podłączać. Tutaj wiadomo, że mamy do tego okablowanie. Do ładowania, do zasilania. O, nawet jest wejście do zapalniczki, które musimy z przodu podłączyć. No i wejście z prawej strony do podłączenia kostek. Wszystko Wam pokażę, jak to podłączyć. Tu pewnie mamy co? Naklejkę do... A, przypuszczam, że do tego. Zaraz sprawdzimy, obadamy. A łopatka plastikowa do odhaczenia plastików, wiadomo. Pokażę Wam, jak to wszystko montujemy, bo dużo widziałem na stronach gdzieś amerykańskich montaż tego, a tak naprawdę na polskiej stronie żadnej nie widziałem montażu. Oczywiście fajny opis kolega dał, ale i do opisu naprawdę nie będę za dużo Wam omawiał tego, bo naprawdę tam jest bardzo mocno to wyjaśnione w filmie, pewnie równoległym do mnie, jak już macie wpisane w wyszukiwarkę.
Ten sexy knob. Ale jeżeli chodzi o montaż, to nigdzie go nie widziałem, więc wszystko wytłumaczę po kolei. Tak, także montaż zaczynamy od tego, że wyjmujemy sobie tą uszczelkę. Dlaczego? Musimy wyjechać z tym elementem. To zaraz będziemy podważali, bo to jest cały element tutaj, więc to musimy podważyć, tak? Zaraz Wam pokażę. Także rwanie zaczynamy od tego, że otwieramy sobie schowek. Tutaj wkładamy sobie ten plastik i wtedy z tych zaczepów ładnie nam to wychodzi. Tu mamy jeden element i drugim elementem jest to jest pod spinką tutaj plastikową i w tym momencie już mamy wyjętą spinkę. No i rwiemy dalej. Następnie wyjmujemy tą listwę. Listwa z materiałem obszytym. Idzie ona tutaj, jest wczepiana na kołki. I teraz sobie odpinamy ten element i wpinamy się tym. Zaraz Wam wszystko pokażę. Czy krótko mówiąc, wpinamy się tu i przepinamy się pomiędzy te dwa elementy. Do góry i na dół to zostaje puste, a to podpinamy pod ten trójkącik, który otrzymaliśmy. Czyli tak zwany komander, krótko mówiąc. O, to i on. Tak, tu mamy takie wejście. Tak, także ostatecznie mamy podpięte komandera. Tutaj się wpinamy w przejściówkę. To mamy jeszcze do wyjścia dodatkowych, jakbyśmy chcieli, mieli jakąś potrzebę tego. No i tu się wpiliśmy, montujemy to do całość i potem Wam pokażę tutaj, jak zamontujemy. Ale to też jest banalne, zamontować pomiędzy popielniczką a cup holderami, ale zaraz Wam jeszcze pokażę. Tak, sexy knoba mamy zamontowanego tam. Tutaj uruchamiamy to w ten sposób, że otwieramy dwa schowki, podpinamy USB-C zasilanie do zapalniczki. Wiem, ostatnio ktoś mi powiedział, że powinienem mieć kogoś do nagrywania filmów. Nie chcecie tutaj przyjść, mi pomóc? O. Mamy podpięcie.
Teraz tam, wiadomo, wpinamy tam. I uwaga, mamy to. Czyli krótko mówiąc, tak to wygląda, gdy mamy zamknięte. Przepraszam Was za te brudne ręce, ale naprawdę dzisiaj w pracy i tak na szybko Wam nagram, jak to jest montowane i jak to szybko idzie zamontować. Jeżeli ktoś by miał problem na terenie Bydgoszczy, to śmiało pomogę. To nie jest żaden problem, ale wydaje mi się, że filmik Wam dokładnie pokażę. Tutaj, jeżeli chodzi o jakieś menu i obsługę tego, to Wam też zaprezentuję na osobnym filmie. Jak jakieś fajne rzeczy będą dodatkowo, to w następnym materiale Wam pokażę. Jeżeli się przydał montaż tego sexy knoba, to dajcie łapkę w górę. Nadal nie subskrybujecie kanału, to subskrybujcie. Warto, nieraz ciekawe rzeczy naprawdę są, także dziękuję, pozdrawiam Was i do następnego odcinka.